Słuchajcie, 2 maja jest Dzień Flagi. Jeżeli kto może i kto ma flagę, to wieście za okno, ja wiem, czy na klatce schodowej, czy za swoje okno mieszkania. Kiedyś u mnie bardzo dużo flag wisiało za oknami. Teraz starsze pokolenie pomału powymierało, to już rzadko kto wywiesza. Ale dużo młodzieży przecież jest na meczach flagi, wszędzie flagi. To i 2 maja wywieście za okno, no nie wiem, tak jak mówię, czy na klatce schodowej, no gdzieś, żeby to było widać. W całej Unii Europejskiej ludzie wywieszają swoje flagi narodowe. Nie wiem, czy akurat wszyscy 2 maja, ale każdy ma taki dzień. To na razie tyle. Do usłyszenia i do zobaczenia.